Tę historię muszę zacząć od tego, że każdy, kto przychodzi na KUL, żeby to studiować, musi zaliczyć krótki kurs filozoficzny, jako że ta uczelnia jest filozoficzną kolebką w Polsce. I tak się stało, że ja jako młoda studentka e, studiująca filologię polską też musiałam się z tym problemem zmierzyć. Bardzo szybko okazało się, że raczej nie poszerzę zacnego grona filozofów kulowskich, ponieważ to, co musicie wiedzieć, to to, że Wydział Filozoficzny słynie z bardzo srogich profesorów. I jeżeli wyobrażacie sobie, że przyjdziecie na taki egzamin i powiecie, czym jest życie? Życie! I zaczniecie filozofować i filozof, i profesor to kupi, no to jesteście w ogromnym błędzie. Tak nie będzie. W związku z tym każdy egzamin z filozofii wiązał się dla nas z ogromnym stresem. Co gorsza, egzaminy zazwyczaj są ustne, co jest jeszcze gorsze, bo niezdany pisemny egzamin każdy przeżyje, ale niezdany egzamin ustny wiąże się nie tylko z pałą, ale z ogromną kompromitacją. I pech chciał, że przyszło nam zdawać kolejny ustny egzamin. Wiązało się to oczywiście jak zwykle z ogromnym stresem, ponieważ my czynnie, czynnie uprawiałyśmy filozofię, egzystencjalizm, powtarzając sobie, Boże, dlaczego muszę zdawać egzamin z filozofii i się do niego uczyć? Niestety musiałyśmy podejść do kolejnego ustnego egzaminu i stojąc przed salą egzaminacyjną, bardzo się stresując, powtarzając materiał, jedna z moich przyjaciółek wyznała, że ze wszystkich filozofów nauczyła się tylko jednego. Nie była w stanie przebrnąć przez całe oświecenie, w związku z czym nauczyła się na pamięć, wyryła na blachę, ale umie tak, że jak ją zapyta, to w ogóle nie ma pytań. Tylko Johna Locke'a. Tylko Johna Locke'a, ze wszystkich nauczyła się tylko Johna Locke'a i ma nadzieję, błaga Boga, żeby dał jej Johna Locke'a. Jak dostanie Johna Locke'a, jak profesor zapytał Johna Locke'a, to zdała, ma szóstkę, doktorat z filozofii. Ona o Johnu Locke'u wie wszystko. Tylko John Locke, John Locke, więc stoi pod salą, zaklina rzeczywistość. Boże, daj mi Johna Locke'a, Boże, daj mi Johna Locke'a, nauczyłam się tylko Johna Locke'a, Johna Locke'a. Wchodzimy do sali, zdawałyśmy egzamin w trójkę, siadamy obok siebie, a tam siedzi profesor, profesor filozofii, co jest nie bez znaczenia, patrzy na nas W końcu pokazuje na moją koleżankę, która nauczyła się tylko Johna Locke'a i mówi: bardzo proszę, pani, niech pani opowie mi wszystko, co pani wie na temat filozofii Johna Locke'a. My z koleżankami patrzymy na nią. Dziewczyno, masz to, zdałaś egzamin! Ale fart, nie możemy uwierzyć, ze wszystkich filozofów dostała jednego Johna Locke'a, którego wyryła na blachę. Zda na piątkę, w ogóle mega szacun. Patrzymy na nią z nadzieją, a nasza koleżanka, która wykuła Johna Locke'a na blachę, robi się sina, potem robi się zielona, w oczach stają jej świeczki, nie może wydusić z siebie słowa. Patrzymy na nią, co jest grane, przecież wykułaś Johna Locke'a na blachę. Ona robi się sina, zielona, zmienia kolory, nie może z siebie wydusić słowa. Profesor na nią patrzy i pyta, przepraszam, czy wie pani coś na temat Johna Locke'a? Na to Milena, naprawdę wiedziałam, ale zapomniałam, no zapomniałam! No i co, jak możecie się domyślać, to był kolejny oblany egzamin z filozofii.